Gdzieś pośród karpackich pagórków, wczesną wiosną, gdy wiekowe drzewa dopiero uczą się szeptać listkami, stoi drzewo z blizną po piorunie. Niby zwykłe, a jednak jakby bardzo dużo wiedziało. Tuż za poranionym drzewem stoi stary drewniany kościół, taki, co zna więcej tajemnic niż niejedna księga. Stałam tam, zapatrzona w przedwiośnie, które dopiero rozpakowywuje walizki. Aż tu nagle, w samo południe, jak w bajce, rozległ się dźwięk dzwonów. A może to w moim sercu je usłyszałam na widok, który ukazał się moim oczom. Nagle drzwi świątyni otworzyły się i wyszli ludzie, kolorowi, roześmiani, jakby wrócili z innego świata, piękniejszego świata. Nieśli kwiaty, ale nie byle jakie kwiaty, barwne, bibułkowe, misternie układane w wielkanocne palmy, jakby ktoś dał ich twórcom nieograniczony dostęp do ferii kolorów, kształtów i form. Wszystko wołało światu Alleluja, a zaraz potem słabszym głosem: wiosna tu jest. Stałam oniemiała w zachwycie. Słońce ślizgało się po barwnych palmach. Misterium, rokrocznie od 1000 lat radujące duszę. Może to sygnał dla przyrody, by obudzić się z zimowego letargu? A dla mnie? A dla mnie to bodziec, by zrzucić zimowy kożuch, wyruszyć w nową przygodę. Tropem dziko rosnących, cudownych, kwietnych form i kolorów. Bo gdzieś tam czekają one na mnie, czekają na nasze spotkanie. Potem, kto wie, powstaną w mojej pracowni moje własne kwiaty, kwiaty cudaki. Trochę nie z tego świata, a trochę bardzo z tego. Zmyślone? Może, ale na pewno utkane z miłości i zachwytu nad stworzeniem.